Cześć, z tej strony PiotrCars. Dzisiaj zaprezentuję Wam samochód o marce Jaguar E-Type. Najpierw Wam przedstawię informacje o tym samochodzie, jaki miał silnik, ile miał lat, ile miał rodzaju silników, ile miał do 100 km na godzinę, jakiego miał VMAXa, a później Wam pokażę go całego naokoło. No to zaczynajmy. Model sportowego samochodu marki Jaguar, produkowany w latach 1961 do 1975 roku. Samochód zajął pierwsze miejsce w rankingu 100 najpiękniejszych samochodów wszech czasów. Samochód napędzał skonstruowany w 1948 roku silnik typu XK, wykorzystywany we wcześniejszych modelach firmy, np. XK120. 120. Silnik ten był produkowany przez 44 lata, z niewielkimi tylko zmianami konstrukcyjnymi do 1987 roku. Napędzał auto serii XJ6 i był stosowany w limuzynach Jaguara aż do 1992 roku. Sześciocylindrowa rzędowa jednostka napędowa miała trzy rodzaje silników: 3,4 litra, 3,8 litra lub 4,2. Pojemność dwa wałki rozrządu umieszczone w aluminiowej głowicy i odlewany żeliwa blok cylindrów. I teraz Wam przedstawię dane techniczne. No to tak jak mówiłem, auto miało trzy rodzaje silników: R6 3,8, R6 4,2 litra i V12 5,4. No tak, i V12 5,4. Powiem Wam jeszcze, ile miał max do 100 km na godzinę. W 3,8 litra miał 241 VMAXa, w 4,2 miał 7 sekund 246 VMAXa i V12 5,4 miał 6,4 235 km na godzinę VMAXa. No i pokażę Wam go całego z zewnątrz. Najpierw Wam przedstawię silnik. Dajmy tak do góry. Tutaj odepnijmy sobie. Tak i proszę. Tutaj jest silnik. O, tutaj drzwi się otworzyły.
Akurat ten model samochodu, już tylko zamknę silnik. Akurat ten model samochodu miał skrzynię 3,8, najmniejszą tą właśnie. I tu wam jeszcze pokażę tak. O, proszę. Tutaj środek. Cabrio, oczywiście można było dach też zamontować. No ale wiadomo, to jest zabawka. O, tu wam jeszcze bym pokazał bagażnik, ale to zaraz do tego przyjdziemy. Tutaj drzwi się otwierają. Samochód ma tam lekkie mankamenty, jakieś tam ryski, ale tak to ogólnie w ładnym stanie jest. O tak. Dobra. I tu wam tak pokażę. Proszę. Teraz przejdziemy do tego bagażnika. Go akurat ciężko otworzyć, ale no bardzo ciężko. Kurde. Właśnie chciałbym wam pokazać ten bagażnik. Ale to jeszcze do tego przyjdziemy. Na końcu filmu wam otworzę bagażnik. Tutaj ogólnie tak. Tutaj wlew paliwa. I jeszcze wam powiem informację, ile się mieści litrów. O, tak wam pokażę. Mieści się w nim 61 litrów paliwa. W sensie jakby najwięcej paliwa do pełnego baku, no to 61 litrów, tak. No to tak, proszę. O. Tutaj ma właśnie wlew paliwa. Tutaj były takie mocowania właśnie na silnik, że się to otwierało. To się właśnie otwierało i otwierało się silnik. Tak. Tutaj środek wam pokażę. O tak. No ogólnie to autko jest fajne, jak na takiego klasyka, co zajął pierwsze miejsce. No, został wyprodukowany w Wielkiej Brytanii Jaguar. No i ogólnie powiem wam tak, co sądzę o samochodzie. No to ładny, na pewno ładny.
Może nie podchodzę jakoś do klasyków, ale ten mi się akurat bardzo podoba. Tutaj proszę, tak. Tak może za klasykami nie jestem, tak, nie przepadam, ale ten jest bardzo ładny. I jeszcze wam ten bagażnik pokażę. Dobra. O, teraz się akurat otworzył. No może za pojemny to nie jest. Walizka się na pewno nie zmieści, ale jakiś plecak, tak żeby się przejechać gdzieś, to się na pewno zmieści. I dziękuję za oglądanie. Zapraszam do łapki w górę, subskrypcji i czekajcie do 5 września. Wtedy będzie odcinek specjalny. No i dziękuję. Miłego dzionka. Hej.